Ile można czekać? Lecimy tędy. Ja lecę pierwszy.
Poczekaj, Iglu, jeszcze dzisiaj nie wychodzę.
Dobra, was i tak zostawię gdzie indziej. I robimy tak, że 90 będą wjeżdżały tu, od tej strony w to. Batlu bardziej środkiem, z kumatym, a ja pojadę na drugą stronę torów z depresją. Jedna jedynka zostaje tu, a druga leci sobie tu w środek, bardziej gdzieś głębiej.
To ja zostanę wtedy.
Zostawiasz żadnej jedynki tutaj? O tu na przykład na tej górce?
To niech Zepter jedziesz tą na górkę.
No właśnie, a druga w środek.
Gdzie na górkę?
A jedna na środek? Może dobra, może jechać w środek.
Gdzie na górkę?
Tu. A druga w środek.
Nie wiem. Bo uważaj, jak postawisz tutaj jedynkę, to ona będzie miała mniej więcej dotąd świecenie, więc tutaj będzie wszystko widziała.
To ja na środek, tak? Dobra.
Tak.
Ale gdzieś specjalnie chcesz, żeby się ustawić, czy...
No tam masz kamyczek.
Nie, po prostu tą uliczką w środek. Ej, tylko mówię, puścimy pierwszego, najwyżej ja zabiję te jedynki.
Ja tam z Golda zaraz pocisnę.
Wodonski, jaką ty masz ładną ocenę.
<laughs>
Którą?
No na X-Famie.
No.
50.
50. Tak jak cruiser.
No.
Ej, puśćcie mnie, mówię, kurwa, jadę pierwszy, law.
Dawno przeładowaliśmy, więc doesn't
O.
O!
matter.
Ale nie wiem co.
O, Wodońskiego nie ma.
Kurde.
Kurde!
Kumaty, gdzie lecisz? Mówię, jadę pierwszy.
No to jedź, nie mogę za górkę się schować chociaż.
Ale jakby was wyświetliła tu na przejeździe ta jedynka? Jeszcze law się zatrzymał, wjechałem w niego.
Ty jesteś pierdoła.
To ty się zatrzymałeś.
Dobra, mam ten siatka, lornetka.
No ale to ty jedziesz za mną, to ty powinieneś patrzeć, Rysiu.
T32 gdzieś jest na środku.
Powinieneś zachować bezpieczną odległość.
Dokładnie.
No.
Jesteś za mną.
Mandat byś dostał.
No już jedźcie, nic tu nie ma. Te 3-2 jest w środku, nie grali jedynką.
Dobra, przestańcie się kłócić, kurwa.
No się nie kłócimy już.
To już są żarty takie bardziej.
Jak baby.
Ty jesteś babą.
90 tak jak mówiłeś.
Dobra, cicho.
On jest babolem.
A, tak jak mówiłem. Bo tylko ma te środki, 90 bardziej w prawo, ja za tory. Jedynka. Kogo wyświetliła?
Nie na 100%. Kurwa gąska.
Masz jeszcze drugą.
Fuck. AMX wjeżdża do mnie?
No, bardzo ładnie.
Dobre.
Jedziemy, jedziemy,
To do ciebie wjeżdża?
AMX.
jedziemy, AMX jest tam, AMX jest tam. Dawajcie, dawajcie, go, go.
To na kapa wszyscy.
Myślę, że to już jest zwalone, ale okej.
Kurwa. Dostałem od T32 gąskę i AMX mnie skończył.
Oni są na tym.
Czyli dwóch jest na kapie. Gdzieś.
Koło kapa są gdzieś, 32 musi być koło kapa.
Obok nas. No, no. Tak, z AMX-em.
Dobra, dobra, wbijamy się, wbijamy się.
Ale to wszyscy musicie się wjebać.
Gdzieś to.
A niech ktoś zasłoni nas jeszcze, tak jakbyśmy się...
Kumatku, ty masz największy czołg, zasłoń ich.
Tutaj wszyscy pod to wchodzimy, bo tam nie mają bicia na nas, jak tam wyjeżdżają.
Kurwa.
90 będzie po lewej.
A ten możesz ten podjechać bliżej? Nie, w sumie nie musisz.
No bo 90 wszyscy się obróćcie.
Zasłoń nas kumaty, zasłoń nas kumaty, patrzcie, wiedziałem.
Wbili mnie. Dobrze. Pershing teraz będzie. Dobra, już nie mam
Dwie pestki mam. Kurwa.
Ej, zraszujemy ich, chodźcie, raszujemy ich.
Mam jedną pestkę.
Dawajcie.
Chodźcie, jedziemy na nich.
Ja mam 4.
Jeden niech zostanie na kapie. W razie gdyby tamci się wjebali.
GW.
Battle jedź. Nie ładuję teraz.
Pershing, Pershing, Pershinga bierzemy.
Spoko, ja mam kierowcę rozwalonego, ale...
Iglu, weź go raz sieknij.
Jest!
A nikt zaczyna się.
90, 90 teraz. Batlu, bigo.
Nie mam pestek, nie mam pestek.
Skończ go, Batlu. 6-9.
A ty uważ...
Ja.
Ładuję jeszcze.
Aj.
Cruiser jak tam?
Dobra, jeszcze chwila. 10 sekund.
Jedź już na nich, jedź, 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 6, 9, 6, 9.
10.
6, 9 się wbił. Dawaj,
Pięknie.
Skończyłem go.
Dobra, ja ładuję, jedźcie, jedźcie na
T32, wbijasz się w nią.
T32.
T32.
Wbijaj się, cruiser go powstrzyma. Wbijaj go, dojuż go prawie całego.
Duj go.
Stary koszek.
Dobra, ten, on teraz ładuje.
Pięknie.
Ładnie.
Płonie.
Jest.
Jeszcze raz.
Batlujecie na niego już.
Dobra, jedź już, kurwa, cruiser, masz pełne życie. Ty weź przyjmij strzał i go skończ. Bez wiochy.
Jest!
Dobra.
Ładnie.
Pięknie.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Ja pierdzielę.
Panowie, to było piękne.